Hej wszystkim, dzisiaj przychodzę do Was z ulubieńcami maja i muszę przyznać, że w tym miesiącu dużo produktów przypadło mi do gustu. Dużo nowych produktów testowałam i postanowiłam, że pokażę Wam takie no perełki. Perełki takie, które no faktycznie zrobiły na mnie ogromne wrażenie, więc nie będę Wam pokazywała wszystkiego, co mi się spodobało, ale tylko takie rzeczy, które faktycznie no bardzo, bardzo mi pomogły w tym miesiącu. I tak, nie będę już przedłużała, zacznę od pierwszego produktu, a właściwie pierwszych dwóch produktów, ponieważ no, pomimo, że to są, no dobra, chodzi o po prostu szampon i odżywkę, ja stosowałam to łącznie, więc pokazuję Wam tutaj od razu, ponieważ oba te produkty zrobiły na mnie ogromne wrażenie. Ja je kupiłam na stronie iherb.com i chciałam Wam pokazać w haulu z iHerb, ale ponieważ miałam je w łazience, to zapomniałam po prostu umieścić w filmiku, więc nic o nich nie mówiłam. Tak mi się wydaje przynajmniej. Później nagrywałam, dogrywałam tę część z tymi szamponami, ale pewnie nie wrzuciłam do klipu, więc w ogóle nic o nim nie wspomniałam. Ale więc teraz trochę Wam poopowiadam, ponieważ są to no, moje dwa ulubione produkty, które zrobiły na mnie ogromne wrażenie. I poza tym, że mają rewelacyjne składy, oba te produkty, są wegańskie, są nietestowane na zwierzętach. Tutaj jeszcze jest informacja, że są bezglutenowe, więc to jest informacja dla osób chorych na celiakię, bez parabenu, bez ftalanów i bez żadnych syntetycznych hormonów. Tak więc no super, super naturalne i jeśli chodzi o działanie, ponieważ to jest najważniejsze. O, te produkty są rewelacyjne, one uratowały moje włosy, naprawdę. Niestety, ale po przylocie tutaj zauważyłam, że woda jest strasznie, ale to strasznie chlorowana i nawet po prostu jak się puszcza wodę z kranu, to czuć ten zapach chloru, więc jest strasznie źle. I niestety, ale moje włosy po prostu odczuwały i wyglądały od pierwszego dnia tragicznie. Niestety, ale były strasznie przesuszone, wyglądały na strasznie zniszczone, nie byłam w stanie ich układać, nic nie byłam w stanie z nimi zrobić, po prostu była tragedia. I no jedynie co bym mogła zrobić, no to kupić filtr do wody, ale jako że przyjechałam tu tylko na miesiąc, to trochę jest bez sensu, więc no muszę przyznać, że cieszę się, że zakupiłam te produkty, ponieważ faktycznie mi pomogły, moje włosy zaczęły normalnie wyglądać i nawet bardzo, ale to bardzo dobrze wyglądać, tak więc jestem <laughs> bardzo zadowolona. Te produkty, w ogóle ten szampon nie zawiera oczywiście SLS-ów, jest taki łagodny, więc nadaje się do używania na co dzień. Bardzo dobrze oczyszcza. Ja naprawdę dzisiaj to już, pomimo że nakładałam bardzo dużo produktów do stylizacji włosów, to już jest trzeci albo czwarty dzień i moim zdaniem nie wyglądają wcale źle, pomimo że no, trochę produktów na nie nakładałam, ale tak, bardzo, bardzo dobrze działają te produkty. Ta odżywka świetnie nawilża, świetnie po prostu działa. Te moje włosy są po nałożeniu jej bardzo wygładzone. No ja jestem bardzo zadowolona, jeśli chodzi o działanie, jeśli chodzi o skład, rewelacja, jeśli chodzi też o zapach, ponieważ to jest kolejny ogromny plus.
Te produkty pachną jak marcepan. <laughs> Ja jestem ogromną fanką marcepanu, więc sama przyjemność dla mnie była użytkować te produkty. Jestem bardzo, bardzo zadowolona. Mogę Wam polecić, do tego nie było jakoś specjalnie niedrogie, ponieważ ja kupiłam jeden, odżywka kosztowała około $5 i szampon około $5, więc za ten duet zapłaciłam. Oczywiście to można kupić oddzielnie, ale ja kupiłam sobie akurat dwa produkty $10, więc nie jest moim zdaniem drogo jak za takie super, super produkty. Mogę Wam polecić, są dostępne na iHerb. Dam Wam w ogóle wszystkie linki do produktów, o których mówię, na dole, żebyście nie musieli szukać. Cudeńka. I następny produkt do włosów, który też bardzo, ale to bardzo mi pomógł, jest to lakier do włosów z firmy Arbonne. I <laughs> ja ogólnie bardzo nie lubię lakierów do włosów. Ja nie lubię tego uczucia, takiego hełmu na głowie, takiego chcę dotknąć włosów i po prostu nie mogę, bo moja dłoń się po prostu jak w pajęczynie zaplątuje. No po prostu to jest tragedia, nienawidzę lakieru do włosów, ale ten lakier do włosów jest zupełnie inny, on w ogóle ma naturalny skład. Te produkty są wegańskie, są nietestowane na zwierzętach, są właśnie takie naturalne. I <laughs> są też dostępne w Polsce. Staram się tak szybko mówić, żeby wszystko tak zmieścić w krótkim filmiku, więc przepraszam, jeśli tak będę się spieszyła, ale ten produkt jest cudowny. Jest to naprawdę najlepszy lakier do włosów, jaki w życiu używałam. Świetnie utrwala włosy, ale i nadaje im taką teksturę, ale nie nadaje im takiego efektu hełmu, że ja mogę po prostu dotknąć włosy i jest wszystko w porządku. Normalnie są odczuwalne, jakbym nie miała tego lakieru do włosów i do tego piękny zapach, bardzo przyjemny. Też wygodne opakowanie, ponieważ ono jest dosyć małe, a dużo, dużo się tu mieści tego lakieru. Jest dobry. No, chciałam tutaj... O, teraz poszło. Chciałam tutaj Wam pokazać, ale się nie udało za pierwszym razem. Tak, ten zapach jest też cudowny. No, jestem bardzo, bardzo zadowolona. Mogę Wam zdecydowanie polecić. I kolejny produkt też do włosów, już obiecuję, że ostatni. Jest to produkt, jest to suchy olejek, który dostałam właśnie od Agatki, którą pozdrawiam i bardzo jej dziękuję. Bardzo dobry skład, są tu silikony i także naturalne olejki, olejek arganowy, masło kakaowe, olej <laughs> kokosowy i olej z awokado i jest to super, super suchy olejek, naprawdę świetny na końcówki włosów, bardzo ładnie zabezpiecza, świetnie wygładza, a przede wszystkim to, co mi się najbardziej podoba w nim, to to, że ma rewelacyjne opakowanie. To jest jedyny suchy olejek, który daje taką mgiełkę, której nawet nie widać, bo to jest takie miniaturowe, te kropelki, po prostu nie ma kropelek, to jest mgiełka, taka przyjemna mgiełka.
Która przepięknie pachnie. <laughs> Tak, zapach jest też dużym atutem tego produktu. Działanie, zapach, opakowanie super, zdecydowanie jeden z lepszych olejków, jakie używałam i widzicie, że bardzo mi się podoba, ponieważ sporo go używam, jak widać. Zdecydowanie mogę Wam polecić. Nie jestem pewna, czy... Wydaje mi się, że w Hebe są dostępne produkty tej firmy Organics, tak? Organics. Ale tak, zdecydowanie mogę Wam polecić i bardzo dziękuję Ci, Agatko, za prezencik, ponieważ pokochałam ten produkt. I dalej lecimy. Krem do rąk, który uratował skórę moich dłoni, ponieważ, tak jak już mówiłam wcześniej, tutaj woda jest strasznie chlorowana, straszna jest po prostu dla skóry, dla włosów. Niestety, ale zaczęła mi się strasznie przesuszać skóra, nawet pojawiły się takie suche placki, jak normalnie w zimie, przy mrozie mi powstają, a tak to normalnie tego nie ma. I niestety, no, miałam spory problem i ten krem z firmy Andalou, tak to chyba się czyta, ja go kupiłam na iHerb i pokazywałam Wam go w haulu również. Uratował moją skórę dłoni, teraz jest niesamowicie mięciutka i wszyscy prawią mi właśnie komplementy, że mam taką milutką skórę dłoni, jak ja to robię? A no to ten krem tak naprawdę to robi. Jest to oczywiście kosmetyk naturalny, bezglutenowy. <laughs> No jest bezglutenowy, faktycznie. Chciałam powiedzieć wegański. To jest informacja dla chorych na celiakię, że jest bezglutenowy, tak to nie jest aż takie ważne. Ale tak, ma też przyjemny zapach, bardzo dobre opakowanie, ja nie lubię odkręcać. Właśnie wolę, jak jest po prostu, wiecie, takie przyjemne klik, opakowanie i jest rewelacja. Przyjemny zapach, przyjemne działanie, bardzo, bardzo lubię ten krem, szybko się wchłania. I jest też bardzo treściwy, tak więc też wydajny. No mogę Wam polecić, jest cudowny. Kupiłam go za około 3 dolary, więc też nie jakoś super drogo. I następny produkt to grzebień. Złamał mi się grzebień z The Body Shop i niestety ja uwielbiam grzebienie drewniane. To jest jedyny grzebień, który ja używam. Ja po prostu kocham, kocham, nie elektryzuje moich włosów. Świetnie się rozczesuje na sucho, na mokro, no po prostu rewelacja. I ja nie wyobrażam sobie powrotu do, nie wiem, jakichś szczotek, Tangle Teezerów czy tam innych rzeczy. Grzebień drewniany to jest cudeńko. No ale że tamten mi się złamał, no to zaczęłam szukać innych. I niestety zauważyłam, że tutaj są strasznie drogie, nawet za 20 dolarów i więcej za grzebień drewniany. Tak więc tak myślałam sobie, no nie, no nie będę mieć grzebienia. Ale weszłam na iHerb i oczywiście znalazłam. Tam jest wszystko. Ja nie wiem, jak oni to robią, ale tam jest wszystko. I znalazłam właśnie ten grzebień z EcoTools. No jest rewelacyjny, jest rewelacyjny, nawet nie wiem, czy nie jest lepszy niż The Body Shop, ale pod względem polityki firmy jest na pewno lepszy, ponieważ The Body Shop, no ta firma testuje na zwierzętach, więc ja też staram się już nie kupować produktów tej marki. No więc znalazłam z EcoTools i jestem mega zadowolona, więc jeśli szukacie dobrego grzebienia, to polecam Wam, w szczególności, że on był razem z opaską taką też bardzo dobrą do makijażu, która się podczepia włosy, więc też Wam mogę polecić tamtą też opaskę, nie tylko grzebień, to był taki komplet. No i kosztowało około 5 dolarów, więc nie jest jakoś specjalnie drogo, tak więc mogę Wam polecić. I ostatni produkt, ale szybko lecę jak burza. <laughs> Udało mi się. Jest to płyn do soczewek. Ja używałam tutaj wcześniej, sobie wzięłam właśnie na podróż ten film? Chciałam powiedzieć płyn. Ojejku, jak staram się tak szybko mówić, żeby zmieścić to w miarę krótkim filmiku i mi się trochę zaczęłam się po prostu... Zaczęłam się zacinać. Okej, płyn z firmy BioTrue, beznadziejny, tragedia, po prostu kilka godzin i moje oczy są strasznie suche. No więc poszukałam sobie płynu innego i kupiłam właśnie ten z Opti-Free. I to jest rewelacja. Naprawdę widzę ogromną, ale to ogromną różnicę. Moje oczy już tak szybko się nie przesuszają, o wiele lepszy jest komfort widzenia. No i no to jest cudeńk, naprawdę mogę Wam polecić. Akurat ja wzięłam tą wersję właśnie taką, która jeszcze dodatkowo właśnie to nawilżenie takie ma. Retains moisture. Tak więc poszukajcie, jestem pewna, że to jest dostępne w Polsce. Wygodne opakowanie też takie, o, wystarczy, o. <laughs> No to jest na plus. Ja lubię opakowanie. Wygodne opakowanie to jest dla mnie też jak gdyby ważna rzecz, więc muszę o tym wspomnieć. Kosztowało to około 10 dolarów, więc normalna, regularna cena, nieco drożej niż inne płyny, bo tam te też były za chyba 8 dolarów, ale no jest rewelacyjny, nie szczypie mnie w oczy, utrzymuje nawilżenie oczu i soczewek, więc też świetnie oczyszczam. Świetny, jest po prostu świetny. Okej, rozgadałam się trochę, ale widzę, że w miarę krótkim filmiku udało mi się to wszystko zmieścić, bo miałam trochę produktów do pokazania, tak więc włączyłam sobie taki motorek, <laughs> żeby po prostu szybko o wszystkim opowiedzieć i Was nie zanudzić. I tak, to by było na tyle, tak patrzę, ale tak, o wszystkim powiedziałam, więc tak, dajcie mi znać, jakie były Wasze ulubione produkty w tym miesiącu i bardzo Wam dziękuję za oglądanie i pozdrawiam, pa pa!